Jesteśmy na żywo. Dzień dobry, dzień dobry.
Witamy wszystkich.
Witamy wszystkich serdecznie. Chcę tylko wiedzieć, czy my naprawdę jesteśmy na żywo. Chcę zobaczyć, czy ktoś nas ogląda, żeby nie było... Wiesz co, kiedyś miałam taką sytuację, że puściłam live, okazało się, że się nie nagrywa i po 25 minutach...
Tak. Ale u mnie było to samo. Na Instagramie robiłam live'a i gadałam sama do siebie.
No, więc... Tak, <laughs> norma.
No.
Jesteśmy na żywo, widzę, że nas coraz więcej osób zaczyna oglądać. Witam Was w przerwie na kawę. Dzisiaj moim gościem jest Natalia Kruczyńska, Fit Mama.
Dzień dobry, witam wszystkich.
I dzisiaj temat będzie iście mamowy.
Tak, iście mamowy.
Iście mamowy i jest z nami też gość główny programu.
Zuzanna. Tak, to jest gość główny i gość specjalny. Przywitaj się, Zuzanko, ze wszystkimi.
Gość główny i gość specjalny.
Tak.
O, tak.
Dzięki niej jestem mamą.
Dzięki niej jesteś mamą i fit mamą. Ja to będę podkreślać, dlatego że ty przełamujesz pewne stereotypy.
Tak.
Teraz wiesz co, jest mega moda na to, żeby ćwiczyć, wszyscy chcą być w formie i tak dalej, ale kiedy przychodzi taki moment, że już pojawia się dziecko, to szukamy sobie wymówek. Jest tak, czy tak nie jest?
Jest. Wiele kobiet szuka sobie wymówek i dziecko w tym wypadku staje się takim pretekstem do tego, że mi się należy, ja nie muszę gubić kilogramów, to jest po ciąży.
Mhm.
Spotykam niejedną kobietę i de facto powiem nawet moja mama, która urodziła ostatnie dziecko 15 lat temu, wciąż mi powtarza, że jej brzuch jest po ciąży.
A, czyli rzeczywiście jest to...
Więc <laughs> tak, są kobiety, które podtrzymują ten stereotyp, że po ciąży to mogę i nie muszę, prawda?
I nie muszę, tak.
Bo mam dziecko, to już jestem spełniona, a tak w sumie nie jest.
U ciebie było zupełnie inaczej. U ciebie było tak, że ty praktycznie, nie chcę powiedzieć, że od razu, bo oczywiście odczekałaś swoje, ale wzięłaś się za siebie.
Tak.
Czy...
Inaczej powiem tak, od razu. Bo w dniu od razu, bo w dniu, kiedy wróciłam ze szpitala do domu, to było w poniedziałek, w niedzielę, przepraszam, wróciłam, a w poniedziałek od razu wdrożyłam w swoje życie znowu zdrowy styl życia jedzeniowy, bo w ciąży, nie powiem, pozwalałam sobie czasami na różne odstępstwa, ale to też nie wynikało z tego powodu, że chciałam jeść, ale tak jak ciąża rządzi się swoimi prawami, nie zawsze jemy to, co chcemy, prawda?
O! Okej. Mhm. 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 Jasne. Poza tym te ciążowe zachcianki, to akurat możemy...
Tak, to jest do wytłumaczenia. Ale nie tłumaczę sobie też tych swoich kilogramów, które mi po ciąży zostały, że to jest ciąża.
Dokładnie, to możemy sobie wybaczyć. Mhm.
Bo wiem, że to, co było po ciąży, to z dniem końca połogu ono spadło, ale to, co zostało po połogu, to już nie jest ciąża, moje drogie, to już są kilogramy, które tak naprawdę wynikły z jedzenia w trakcie ciąży.
Mhm. Spadło, dokładnie. No właśnie. Powiedz o tej diecie. Czy to jest tak, że przeszłaś na dietę, czy po prostu wróciłaś do zdrowego stylu życia?
Nie. Nie. Ja wróciłam do zdrowego stylu życia, tak jak miałam go przed ciążą i trochę w ciąży, prawda?
Mhm.
I zaczęłam z powrotem liczyć kalorie. To jest podstawa.
I tyle. <laughs>
I tyle. I to była pierwsza rzecz, którą zrobiłam i to było kontynuowane przez całe 6 tygodni. Po 6 tygodniach udałam się do ginekologa i to jest, dziewczyny, mega bardzo ważny temat, który podkreślam Każdej kobiecie, każdej swojej podopiecznej, że nim wrócimy do aktywności fizycznej, powinnyśmy skonsultować się z ginekologiem i fizjoterapeutą.
Mhm.
Tylko tak, co do fizjoterapeuty, ja już bym zalecała wizytę nawet w trakcie połogu, bo w trakcie połogu możemy pracować nad mięśniami dna miednicy, mięśniami prostymi brzucha i nad kresą, prawda?
Mhm. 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 Mhm.
Więc tutaj
Wejdę Ci w słowo, dlatego że właśnie ostatnio jakby temat fizjoterapeuty myślę, że jest tematem bardzo popularnym, bo ja u Ciebie widziałam, że byłaś u fizjoterapeuty, widziałam u Ani Skóry, że była u fizjoterapeuty, widziałam u Olgi Kalickiej, że też była u fizjoterapeuty. To się staje coraz bardziej popularne, ale nadal wydaje mi się, że to po prostu dziewczyny nie mają świadomości, że ich <laughs> ciało się tak diametralnie zmieniło, tak?
nie mają świadomości. Diametralnie zmienia, tak.
Powiedz, dlaczego powinniśmy, zanim pójdziemy na siłownię, pójść do fizjoterapeuty?
Ze względu na to, że nasz brzuch po porodzie jest bardzo osłabiony.
Mhm.
99%, nawet nie skłamię, jak powiem 99,9% kobiet po ciąży ma rozejście mięśnia prostego brzucha i kresy.
Mhm.
A jeżeli mamy już właśnie rozejście mięśnia prostego i kresy, to nie jesteśmy w stanie wykonywać poprawnie wszystkich ćwiczeń.
Stanie.
W szczególności ćwiczeń wielostawowych, gdzie angażujemy nasze całe ciało, bo wtedy z pozycji prostych pleców robi nam się lordoza, nie trzymamy brzucha.
Mhm. Dokładnie. Bo nie trzymamy brzuchem, dokładnie.
Tak, nad czym, a właśnie nad tym trzeba się skupić najbardziej, czyli najpierw wprowadzamy ćwiczenia wzmacniające, miednicę naprawiamy po ciąży, bo uwierzcie, że w większości kobiet, wiele kobiet, przepraszam, po ciąży tą miednicę ma bardzo
Mhm. I one nawet o tym nie wiedzą.
A oczywiście, że tak. Wiele kobiet o tym nie wie.
Bo wiesz co, właśnie to jest tak, że wszystkim się wydaje, że urodzimy i wszystko wraca do normy, a to nie.
I wszystko wraca do normy. Nie, tak nie jest. 6 tygodni po porodzie i jeszcze wszystko nie wraca do normy.
Tak.
Słuchajcie, ja na swoim przykładzie wam powiem. Ja mam córkę już 6,5 miesiąca, jest z nami na świecie i 2 tygodnie temu widziałam się de facto z moją fizjoterapeutką Gosią, która mi powiedziała, że dalej mam rozejście kresy.
Mhm.
Mięśnie proste brzucha są mega wzmocnione i ładnie się trzymają, ale kresa jest poluźniona na 2 centymetry.
Mhm. Ale kresa.
Więc to jest 7 miesięcy po porodzie zaraz, prawda?
Czyli? Tak.
Więc naprawdę dziewczyny, warto na to zwrócić uwagę i zadbać o to, bo później możecie sobie jeszcze więcej tylko problemów narobić.
Dokładnie. Ojej, ojej, troszkę mamy kaselek.
Co tam się stało? Co się stało?
Wróćmy sobie teraz jeszcze do tego powrotu do ciąży. Ty zaczynałaś od treningu w domu, czy od treningu na siłownię?
Po ciąży ja wróciłam od razu na siłownię.
Tak.
Ja nie potrafię trenować w domu.
Od razu na siłownię. Okej.
Nie potrafię, w ogóle to nie jest mój świat. Podziwiam bardzo kobiety, które to robią i szanuję. I oczywiście wiem, że się da to robić, ale ja wróciłam od razu na siłownię, odczekałam te 6 tygodni, de facto nawet 7.
Mhm.
Po wizycie u fizjoterapeuty, u ginekologa poszłam na siłownię, ale moje pierwsze <laughs> treningi, co się stało? Moje pierwsze treningi były treningami full body workout, gdzie na całym treningu sobie angażowałam całe ciało i uwierzcie, że te treningi Do dziś wspominam, jaka to była katorga.
Mhm. Mhm.
<laughs> Naprawdę.
Ale bo to się tak wydaje.
Nigdy.
Człowiek, ty byłaś mega aktywna przed ciążą, byłaś aktywna w ciąży i nagle masz zrobić proste ćwiczenie i się okazuje, że...
Tak. Ćwiczenie. Słuchajcie, wznosy hantli na barki kilogramem, to ja później 2 tygodnie ręce czułam. Nie byłam w stanie Zuzki nawet podnieść.
Czyli w ogóle to jest kosmos trochę, tak?
Kosmos, kosmos. Pierwsze treningi to jest kosmos.
Siłownia. Zanim weszłyśmy na live'a, trochę o tym pogadałyśmy. Ja nie chciałam za bardzo o tym rozmawiać, bo chciałam, żeby Natalia mi wszystko opowiedziała i wam opowiedziała przede wszystkim, jak to wygląda. Przede wszystkim tak, wchodzisz na siłownię z dzieckiem. Zanim wejdziemy do tego, zanim dojdziemy do tego, gdzie można, jak można i tak dalej, i tak dalej. Jaka była reakcja ludzi, kiedy zobaczyli, że ty wchodzisz z dzieckiem na siłownię?
Wielkie zdziwienie. Naprawdę. Wielkie zdziwienie, że potrafię przyjść i po dziś dzień pamiętam takiego pana, który miał na pewno powyżej 60.
Mhm. Mhm.
Podszedł do mnie i tak: Natalia, ja cię jeszcze pamiętam, jak ty tutaj pracowałaś z płaskim brzuchem.
<laughs>
Gratuluję, że nie siedzisz na kanapie i, przepraszam za wyrażenie, nie żresz chipsów.
Mhm.
A jednak coś ze sobą robisz, prawda? Więc na siłowni też można czas z dzieckiem spędzić i mimo tego, że wiele kobiet uważa, że to jest nie miejsce dla dziecka, bo tam są bakterie, zarazki i w ogóle, ale dziewczyny, czy wasze dzieci liżą sztangi na siłowni?
No tak. Mhm. Mhm.
Czy one dotykają czegokolwiek?
No, no nie. No nie, one leżą albo w wózku, albo w nosidełku chyba, nie?
Tak, przeważnie dziecko jest w wózku, nawet nie wychodzi z tego wózka, więc no, nazywaniem siłowni miejscem bakterii i zarazków, gdzie w tych czasach sanepid i BHP jest tak wysoko.
Mhm. Dokładnie. Ale wiesz co, idziesz, to jest tak samo jak idziesz do lekarza z dzieckiem. Tam też są bakterie, tam też są zarazki.
Tak. A do galerii handlowej na zakupy. To jest to samo, prawda?
Gdziekolwiek. Dokładnie. A miałeś takie opinie, że ktoś cię hejtował za to?
Oczywiście, odbiło się to bardzo, bardzo dużym echem, prawda, jak pokazałam, że jestem z Zuzią na siłowni.
Tak? Mhm.
Wiele mam szacunek i gratulacje, że zmotywowałam się, że jestem przykładem.
No ja ci powiem szczerze tak. Ja byłam w szoku, ale takim bardzo pozytywnym i wiem, że kiedy będę w ciąży z drugim dzieckiem i urodzę to dziecko, to tak, to będę chodziła na siłownię, bo jakby widzę, że naprawdę ludzie już coraz chyba przychylniej na to patrzą i ja myślę, że trochę przełamałaś właśnie tą sferę tabu w związku z tym.
Będziesz to. Mam nadzieję, że przełamałam tą sferę tabu i wiele kobiet, wiem, bo nawet jak mnie oznaczają na Instagramie, prawda, że są z dziećmi małymi na siłowni, to ja naprawdę tak się raduję i tak się cieszę, że jestem przykładem dla kogoś, że można, że nie trzeba siedzieć w domu i obwiniać siebie i zadręczać, bo słuchajcie, proste równanie.
Tak, tak. Tak.
Szczęśliwe dziecko równa się szczęśliwa mama i tyle w temacie.
Dokładnie. I tyle w temacie. Siłownia, nie będziemy mówić po nazwach siłowni, ale generalnie też zanim weszłyśmy, powiedziałaś, że są pewne zasady, do których ty się dostosowałaś. Tak ogólnie możesz powiedzieć, jakie to były zasady?
Pierwsza podstawowa rzecz, jeżeli wybieracie się z dzieckiem na siłownię, to musicie mieć świadomość tego, że siłownie narzucają mniej więcej określone godziny, w których można przyjść z tym dzieckiem. Słuchajcie, nigdy w życiu bym nie poszła z Zuzią na siłownię w poniedziałek o godzinie 19, gdzie cała Warszawa robi klatkę piersiową.
Oj. <laughs> Tak, dokładnie. I to nieważne na jakiej siłowni wszyscy tam są.
Tak, wszyscy są.
To...
Słuchajcie, no zasada jest prosta. Moje godziny treningów z Zuzią to są pomiędzy 10 a godziną 14.
Wtedy, kiedy jest najmniej osób na siłowni, ona nikomu nie przeszkadza, ja nikomu też nie przeszkadzam z wózkiem, prawda, no bo wiadomo, nie zostawię jej w kącie, tylko ona mniej więcej ze mną tam maszeruje sobie po całej siłowni, ale staramy się robić tak, aby Zuza nikomu nie przeszkadzała.
Mhm. Oczywiście, że tak.
W sytuacjach, kiedy się rozpłacze, bo coś jej nie popasuje, bo takie sytuacje też mnie dotykają. I nie jest tak, że Zuzka jest za każdym razem szczęśliwa, prawda?
Oczywiście, że tak, to jest tylko dziecko.
Więc to jest tylko dziecko, no to w takiej sytuacji po prostu kończę trening, wychodzę i tyle.
I tyle. I nie zamartwiasz się, że o Jezu, nie zrobiłam 3 ćwiczeń.
Nie. Wiesz co, powiem Ci szczerze, że tak myślałam, że będzie przed, jeszcze jak nim Zuzkę urodziłam.
Mhm.
Mówię, kurde, jak to będzie? Urodzi się, a jak ja nie będę mogła pójść na siłownię, gdzie siłownia jest moim całym życiem.
Mhm.
Uwierzcie, że moje życie pod względem tego się zmieniło 180 stopni i tak naprawdę wychodzę z założenia takiego, zrobię dzisiaj trening, to go zrobię. Nie zrobię go dzisiaj, to go zrobię jutro, prawda?
Mhm.
Więc bez żadnego takiego spięcia, stresu, bez pośpiechu, to jest najważniejsze, bez pośpiechu dziewczyny, bo wy nie wracacie tylko dla formy, dla samej siebie, ale też dla dziecka.
Oczywiście.
Musicie dbać o siebie względem dziecka, prawda? Więc no to jest bardzo ważne, aby nie śpieszyć się nigdzie.
Oczywiście, że tak. No właśnie, czyli idąc dalej, nie rzucamy się na głęboką wodę.
Nie, nie.
Dajemy sobie czas.
Oczywiście.
Ile tego czasu? Myślisz tak, wiesz, no?
Szczerze? Ja wychodzę z założenia 9 miesięcy. Skoro 9 miesięcy moje ciało tak naprawdę, żeby to źle nie zabrzmiało, niszczyło się, prawda?
Mhm. Mhm.
To teraz 9 miesięcy muszę sobie dać tego czasu, aby je naprawić i wrócić do stuprocentowej sprawności.
Mhm.
Słuchajcie, mamy okres połogu, który trwa od 6 do 7 tygodni. Niektóre kobiety go przechodzą nawet dłużej.
Mhm.
Więc nim okres połogu nam się skończy, to już mamy prawie 2 miesiące.
Dokładnie.
Nim wszystkie narządy, macica, to wszystko wróci na swoje, na swoje tory, prawda? To są kolejne miesiące.
Mhm.
Nim kobietom wyreguluje się układ hormonalny, to są kolejne miesiące.
To są kolejne miesiące.
A wiecie o tym, że nim układ hormonalny nie jest wyregulowany w 100% dobrze, to waga będzie nam skakać.
Oczywiście, że tak.
Ja potrafiłam, Agata, jednego dnia ważyć 69 kg, a następnego ważyć 71. Nie cheatując, nie jedząc nic spoza swojej diety.
Mhm.
To wszystko są hormony. Ale wiedziałam, że no nie przeskoczę tego, po prostu.
Oczywiście, że tak. No tak i...
Muszę sobie dać czas i ten czas sobie dałam. Dałam sobie jeszcze właśnie, dałam sobie właśnie te 9 miesięcy, jest już prawie 7, zobaczymy, co będzie za 2.
Mhm. Ale chciałam powiedzieć, że jest bardzo dobrze. <laughs> Jest bardzo dobrze, dlatego że ty często wrzucasz porównania. Jak było przed, jak było...
Nie wstydzę się tego.
To jest super, uważam. I wydaje mi się, że właśnie to jest pokazywanie, że tak ciąża zmienia, dokładnie, i ciąża naprawdę zmienia nasze ciało.
Nie ma kobiet idealnych, moje drogie.
Jakby możesz nie mieć rozstępu, możesz nie mieć celulitu, ale jednak po ciąży ten tydzień po, ten brzuszek zostaje.
Bardzo mocno.
Ja też mam córkę i powiem Ci, że jak ja wyszłam ze szpitala, I zobaczyłam, że mam brzuch taki jak w 6.
Oczywiście.
miesiącu ciąży, to ja mówię, dlaczego?
A nawet gorzej.
Mówię, przecież to wszystko miało zniknąć.
No. Tak, ale jak to? Ja stanęłam w lusterku, ja się patrzę na siebie i mówię, kurde, mój brzuch w 7 miesiącu wyglądał lepiej niż teraz, prawda?
Ale jak to? Tak, tak, bo właśnie, bo on po ciąży jest taki, bym powiedziała, jeszcze wtedy był napięty, a teraz jest taki flaczek, tak, nazwijmy go flaczkiem.
Taki flaczek troszeczkę, no.
I dla mnie to był mega szok i wydaje mi się, że po prostu też jest temat, o którym bardzo, bardzo mało się mówi.
Wiele kobiet się tego wstydzi, wiesz? Wiele kobiet wstydzi się pokazać swoją naturalność.
A ja ci powiem dlaczego. Przez Instagram.
Tak, to jest też racja. Instagram trochę zakłamał nasze życie i tam są wszyscy piękni, idealni, chudzi, zgrabni, uśmiechnięci.
Chudzi, uśmiechnięci, tak.
Życie jest piękne, kolorowe. Pewnie wiele osób z Was, które nas tutaj ogląda, podejrzewam, że mnie obserwuje i wiedzą, jaka ja jestem na co dzień, że ja no nie okłamuję. Co mi to da?
Ale co ci to da?
Ale co mi to da, że ja, wiesz, wyretuszuję sobie brzuch, wstawię po miesiącu kratkę na brzuchu, pojadę gdzieś na, nie wiem, na targi jakieś, prawda?
Dokładnie. I nagle się okaże, że wiesz, tak.
Ząg! Gdzie jest Natalia? To nie jest ona.
Gdzie jest ten brzuch?
Gdzie jest ten brzuch, prawda?
Gdzie jest ten brzuch?
Więc no ja nie widzę sensu w ogóle w okłamywaniu ludzi i pokazywaniu tego, a uwierz, że bardzo mocno bałam się pokazać tej przemiany, bo tam po 14 dniach wrzuciłam takie porównanie, tak?
Ale widziałam, tak. Ale to się jakby zetknęło z bardzo pozytywnym odbiorem.
Tak. I to mnie mega zdziwiło, że po prostu kobiety zobaczyły we mnie taką, Boże, nie wiem jak to nazwać nawet, no takie guru trochę, że jestem szczera, że pokazuję swoją naturalność, normalność, no.
Tak. I jesteś normalna. Jesteś kobietą, która urodziła 14 dni temu, wiesz, dziecko.
Która wygląda jak 99% Polek.
Tak.
Ja nie mówię, że nie, że każda ma taki brzuch, bo są genetyczki. Kobiety, które naprawdę na pstryknięciem palca wychodzą ze szpitala, mają płaskie brzuchy.
Oczywiście.
De facto ze mną na sali poporodowej leżała taka dziewczyna, po której w ogóle nic nie było widać.
Ze mną też. Ze mną też.
Ja mówię, gdzie jest jej brzuch?
Tak.
Co się stało?
Jakim cudem?
Tak.
Tak.
Ja kurde, wiesz, brzuch jak w szóstym miesiącu, a ona po prostu płaska, więc są takie kobiety, oczywiście.
Tak. Oczywiście, że tak, ale wiesz co, ja i tak uważam, że to jest trochę takie zakłamanie rzeczywistości, bo coraz więcej gwiazd, ja bardziej nie będę mówiła o polskich, wydaje mi się, że bardziej za granicą jest to popularne, szczególnie w rodzie Kardashian-Jenner, że tam po prostu po miesiącu kobiety mają idealnie płaski brzuch.
Tak, piękne są.
Tak, są piękne, w ogóle są wymalowane i w ogóle są uśmiechnięte i tak dalej.
No.
I nagle taka zwykła Kowalska na to patrzy i sobie myśli, Boże, dlaczego?
Nie no. To nie dla mnie. Ile bym musiała trenować, żeby to osiągnąć?
Dokładnie, dlatego ja uważam, że pokazywanie takiej naturalności, że to jest naprawdę jakby normalne, jest bardzo w porządku, ja to bardzo propsuję i właśnie u Natalii, jak to widziałam, tak, to jest dużo, ale i tak moim ulubionym porównaniem jest, jak jest twoje zdjęcie chyba w 9.
Na pewno znajdziecie dużo takich zdjęć, w których pokazuję to.
miesiącu ciąży i obok z Zuzką.
Znajdźcie to zdjęcie u Natalii, bo to jest szok.
Jest takie, <laughs> jak Zuzkę trzymam na rękach.
To jest szok. Ale wiesz co, to jest idealnie tutaj jakby do tego podsumowania pasuje zdanie: ciężka praca popłaca. Po prostu. A właśnie, jeszcze wróćmy sobie na chwilę do ciąży. Ty w ciąży ćwiczyłaś?
Tak, ćwiczyłam do 8 z haczkiem miesiąca.
Mhm. Czyli praktycznie do samej końcówki.
Prawie całą ciążę. W 9 zrezygnowałam z tego względu, że wykończaliśmy mieszkanie, mieliśmy przeprowadzkę, więc ja miałam taki hardcore po prostu, więc dosyć miałam treningu.
Że już miałaś dosyć, już nie myślałaś o treningu.
Tak, ale całą ciążę trenowałam. Ja do 7 miesiąca robiłam martwe ciągi.
No co ty? No i właśnie.
No, ale to też nie jest dla wszystkich, słuchajcie.
Oczywiście, to chciałam powiedzieć, że to chyba nie jest tak, że każda kobieta może sobie robić na siłowni, kiedy jest w ciąży, wszystko.
Nie, w żadnym wypadku, z tego względu, że tak, kobiety, które zachodzą w ciążę, wiele się do mnie odzywa, że one raptem chcą trenować, żeby nie przytyć w ciąży.
No to opowiadaj.
Moje drogie, jak się nie da nie przytyć w ciąży? No nie da się, po prostu się nie da. Nie gubimy tkanki tłuszczowej w ciąży, my możemy w ciąży tylko i wyłącznie podtrzymać aktywność fizyczną, którą miałyśmy przed.
Mhm.
Czyli tak naprawdę kontynuujemy swój styl życia. I nim kobieta, która się dowiedziała, że jest w ciąży, chce wrócić do aktywności fizycznej, powinna tak samo skonsultować się z lekarzem, który powinien w 100% potwierdzić, że ciąża nie jest zagrożona, że może trenować.
Mhm.
Prawda? Tutaj też uważam, że jest dużo takich lekarzy, którzy nie wyrażają na to zgody, bo sporo lekarzy jest trochę, żeby to źle nie zabrzmiało, zacofanych.
Mhm. Zgadzam się z tym.
I naprawdę wiele kobiet usłyszy to, że nie, w ogóle gdzieś tam w ciąży trenować, w domu leżeć i nic nie robić.
Tak, i nic nie... I jeść za dwoje.
Tak, i jeść za dwoje, nie dla dwojga, tylko za dwoje, prawda?
Za dwoje. Za dwoje, tak.
No i to jest tak, że nim pójdziecie sobie na tą siłownię, to tak jak mówię, wizyta u lekarza, zobaczymy, czy lekarz wyraża na to zgodę. Jeżeli tak, to słuchajcie, kontynuujemy swój styl życia. Jeżeli któraś z Was biegała w ciąży, ja uważam, że powinna sobie dalej biegać. Oczywiście nie do końca, prawda, bo z bieganiem to jest różnie.
No tak.
Jeżeli któraś z Was trenowała siłowo, idzie dalej i trenuje. Tylko że to jest na takiej zasadzie. Jeżeli Wy podczas treningu poczujecie się słabiej, nie macie na coś siły, automatycznie out.
Out.
Kończymy trening, wychodzimy z siłowni, bo pamiętajcie, w tym okresie to nie wy jesteście najważniejsze, a wasze dziecko.
Tylko dziecko.
Wy to robicie w tym momencie dla dziecka. Dla siebie robicie to, aby nie siedzieć po prostu w domu i nie zamulać i nie żreć chipsów, ale robicie to względem dziecka, prawda?
W domu. I nie żreć chipsów.
I zdrowa ciąża, zdrowe dziecko, prawda? Ja... <laughs> Co się śmiejesz?
Szczęśliwa Zuzia, szczęśliwa ja.
Tak, ja trenowałam do 8 miesiąca, czyli tak jak powiedziałam, nawet martwe ciągi w 7 miesiącu jeszcze robiłam, bo czułam, że mogę, prawda?
Mhm.
W 7 nie było żadnych przeciwwskazań.
Nie było żadnych przeciwwskazań do tego.
Mój lekarz w ogóle nie widział przeciwwskazań ku temu. I tak samo jest po ciąży. My nie rzucamy się od razu na głęboką wodę, tak jak powiedziałam, że wszystko na spokojnie, bo jeżeli któraś z Was przed ciążą nie trenowała, w ciąży nie trenowała i jej aktywność fizyczna była w 5. klasie podstawówki na WF-ie i ona po ciąży raptem na wstryknięciem palca chce wyglądać jak Kruczyńska, No przepraszam, że to powiem, to się tak nie da.
Tak. Nie da, oczywiście, że nie.
Dziewczyny, nie da się. Ja przed ciążą trenowałam sporo, w ciąży już trenowałam i po ciąży też trenuję, więc mój okres aktywności fizycznej jest naprawdę dość długi.
A teraz wejdę Ci w zdanie. Czy jest, tak jak widzisz na Instagramie, ile kobiet do Ciebie pisze, że a wiesz co, ja przed ciążą w sumie to nie trenowałam, teraz jestem w ciąży i ja chcę jakiś plan treningowy.
Oczywiście wiele.
Wiele?
Automatycznie jest...
Ale to jest powiedzmy 50%, 60%.
Nie, wiesz co, załóżmy 10 kobiet piszących w tej sprawie, to jest 9 takich, które nic w ciąży, przed ciążą nie robiło, a one w ciąży chcą schudnąć, w ogóle schudnąć, to nie?
Okej. Schudnąć.
To jest hit, tak, to jest hit po prostu.
Kobiety, nie chudniemy w ciąży!
W ciąży chcemy chudnąć i w ogóle ja się nie podejmuję współpracy z takimi kobietami.
Absolutnie. Mhm.
Po prostu boję się, żeby komuś krzywdy nie zrobić. Ja nie znam danej osoby, co nie, więc no tutaj się tak nie da po prostu.
Oczywiście, że tak.
Tak samo jest po tej ciąży. Nie możemy od razu wrócić, rzucając się na głęboką wodę, no bo jeżeli ktoś wcześniej tego nie robił, to nawet nie zna swojego ciała. Nie wie, jakie ma możliwości i granice wytrzymałości na treningu, prawda?
Oczywiście, że tak. Mhm. Podstawy, jesteśmy w ciąży, takie podstawy na treningu. Woda.
Woda, coś węglowodanowego, zawsze jakiś banan, wafle ryżowe przy sobie, to jest obowiązkowo.
Mhm.
Takie dwie najważniejsze rzeczy, coś węglowodanowego i strój sportowy odpowiedni, nieuciskający brzuch, to jest podstawa.
Mhm. Strój. Przewiewny. Mhm.
Ja polecam takie leginsy dziewczyny z tym wysokim stanem zakładające, które można założyć sobie na brzuszek, prawda?
Mhm. Mhm.
Odpowiedni. No woda, banan, strój. Wygodne buty to też podstawa i głowa.
Mhm. I głowa.
Oto, tego nie zapominamy, bo wiele kobiet o tym zapomina. I na siłowni musimy mieć głowę, bo tak jak powiedziałam, jeżeli któryś się robi tylko słabo, czegoś nie czujemy. Ja na przykład w trzecim miesiącu to miałam tak, że każde ćwiczenie sprawiało mi wejście na Giewont. Ja się czułam po prostu, jakbym wchodziła na Giewont, słuchajcie.
<laughs>
Byłam tak zmęczona treningami, że potrafiłam zrobić dwie serie, 4 ćwiczenia i wyjść z siłowni i opadałam z siły, co nie?
I wyjść. Gdzie kiedyś dla ciebie to by było, wiesz, proszę cię w ogóle.
Proszę cię. <laughs> No.
O czym ty mówisz, tak?
Tak.
Dobrze, wracamy do formy. Po ciąży idziemy na siłownię. Czy też musimy pilnować się jakichś zasad,
Tak.
czy o czymś musimy pamiętać?
Najważniejsza zasada, nie robimy brzucha.
O, a to jest chyba...
To jest w ogóle hit, słuchajcie, to jest hit, bo wczoraj nawet de facto dostałam od mojej podopiecznej wiadomość, w której poprzedni trener tam jej zalecił brzuch robić na siłowni. Dziewczyny, nie robimy brzucha. To jest w ogóle, wiecie, temat taki naprawdę tabu, każdy tego tematu unika, ale nie wolno tego robić, bo nie mam, kurczę, tutaj takiego narzędzia. Przydałaby nam się taka gumowa piłeczka, którą...
Nie mamy gumowej piłeczki, ale tak, wyobraźmy sobie, że ją mamy.
Nie mamy gumowej piłeczki, ale wyobraźcie to sobie. Słuchajcie, to jest brzuch, prawda? Tu mamy gumową piłeczkę, czyli nasza piłeczka jest w tym brzuchu i każde zgięcie, każde spięcie to jest naciśnięcie tej piłeczki i tak jak ta piłeczka by chciała wam wyskoczyć.
Wyskoczyć.
Czyli Drogi rodne rozszerzają się i wszystko nam wychodzi. I nim brzuch wróci do stuprocentowej sprawności fizycznej, to tak jak powiedziałam, potrzeba około 9, a nawet 12 miesięcy u niektórych kobiet. Więc robiąc ten brzuch, to my automatycznie ściskamy tą piłeczkę, wypluwamy ją drogami rodnymi. I tak naprawdę wszystko nam się, to co wypracowałyśmy sobie, wszystko nam się rozszerza, co nie?
Wszystko nam się
Więc to jest podstawowa zasada, nie robimy w ogóle brzucha, brzuch tylko trenujemy na zalecenie fizjoterapeuty z jego ćwiczeniami, bo ja nawet osobiście nie rozpisuję żadnych treningów na brzuch dziewczynom, bo ja nie znam ich genetyki.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, co się stało.
No tak.
Więc no tutaj obowiązkowo każda z Was powinna skonsultować się.
Iść do fizjoterapeuty.
Fizjoterapeuty, tak.
Czyli podstawa, nie siłownia, fizjoterapeuta. Jeszcze raz to podkreślimy, fizjoterapeuta, który nam pomoże dojść do tej sprawności, tak.
Fizjoterapeuta. Bardzo ważne. Tak, pokażę ćwiczenia i bo słuchajcie, to jest też na takiej zasadzie, że okej, mówi się, że wszystkie kobiety mają rozejście mięśnia prostego. Nie jest tak, nie wszystkie mają. Większość kobiet nie ma rozejścia mięśnia prostego, a ma rozejście kresy. Trening na kresę, a na brzuch jest całkiem inny.
To jest zupełnie co innego.
I naprawdę, jak ostatnio Gosia mi pokazała trening na kresę, uwierz, że to był mój chyba najcięższy trening w życiu.
Mhm.
Ja nigdy tak się nie zmęczyłam, nie używając ciężaru, tylko własnego ciała, że mówię, nie, Gosia, nie wierzę po prostu.
Własne ciało. <laughs> Człowiek uczy się całe, całe życie.
To był najcięższy trening w życiu. Tak, całe życie człowiek się uczy. No i co dalej?
A?
Jeżeli chodzi o właśnie powrót na tą siłownię, no to tak jak ja powiedziałam, warto już od razu po ciąży wprowadzić sobie zdrowe odżywianie, liczyć kalorie. Po tym połogu idziemy do... Po tym połogu, prawda, ginekolog, fizjoterapeuta, jak wracamy na siłownię, to też staramy się wykonywać ćwiczenia, które nie sprawiają nam mega wielkiej trudności.
Tak.
No bo jeżeli któraś z Was ma problemy z tym brzuchem, to nie da rady zrobić wszystkich ćwiczeń wielostawowych, więc no tutaj też bym zaleciła nawet miesiąc czasu poruszania się po samych maszynach.
Jasne. Mhm. Żeby się delikatnie wzmocnić.
Potrenować sobie na maszynach, tak, porozruszać, żeby ta siła nam wróciła. Uwierzcie, że mi dopiero siła wróciła po 4 miesiącach. Ja po 4 miesiącach trenowania byłam w stanie brać ciężary tak, jak brałam przed ciążą, więc to jest naprawdę długo.
Mhm. No tak.
Gdzie sądziłam, że ja w pół roku zrobię formę i kratka na brzuchu. <laughs> 7 miesięcy, a kratka po prostu jest tylko w lodówce.
Się widzisz, pozmieniało.
Tak.
Czyli tak, zaczynamy sobie od diety. A czy nie nazywajmy tego dietą. Zdrowy styl życia.
Właśnie, to jest najgorsze. Ludzie nazywają to dietą. To nie jest dieta, to jest zdrowy styl życia.
Zdrowy styl życia.
Wyeliminujemy z naszego jadłospisu cukier, słodycze, słodkie napoje, chipsy, fast foody, takie tego typu rzeczy, które no nie powinny się tam znaleźć i już jesteśmy nie tyle co na diecie, ale zdrowo się odżywiamy.
Chipsy, fast foody. Ale już. Czyli już idziemy tym dobrym torem.
Tak.
Potem stopniowo wprowadzamy treningi i tak naprawdę mamy sukces murowany, dajemy sobie czas.
Oczywiście. A wiesz, co jest najważniejsze?
No, motywacja.
Motywacja w tym wszystkim. To jest najważniejsze, bo bez tego...
A co ciebie motywuje najbardziej?
To Zuzka.
Tak?
Naprawdę. Ja rano nieraz wstaję i mówię, nie no dobra, nie chce mi się dzisiaj tego treningu robić, jestem tak zmęczona, ale z drugiej strony patrzę na nią i mówię, nie no dobra, chodź idziemy.
<laughs>
<laughs> Bo mówię, kto ją będzie nosił, jak ona dorośnie?
Dokładnie. A Paweł?
Paweł jest w tym wszystkim i bardzo się cieszę, tak, cieszę się, że jest w tym wszystkim i mi dużo też pomaga.
Motywujecie?
Często są sytuacje, kiedy no nie mogę na przykład z nią pójść, bo jest jakaś marudna czy coś, no to on wtedy z nią zostaje. A czasem są sytuacje, że on po prostu ją zabiera i idzie z nią na trening sam, a ja sobie robię swój na spokojnie.
A ja ci tylko powiem, moje... Oj, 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 oj! Zuzia już nam się denerwuje.
Zuzanno, ty też chcesz powiedzieć, tak? Chodzisz na siłownię, wiemy.
Mój ulubiony widok to jest, jak Paweł i Zuzia śpią. <laughs>
<laughs> Tak, im to wychodzi najlepiej.
Tak, to jest po prostu idealnie. Kończymy powoli. Natalia, bardzo Ci dziękuję za przemiłą rozmowę.
Świetnie. Ja również.
Bardzo dużo wiedzy. Gratuluję już obecnej formy, czekam na więcej.
Dziękuję. Mam nadzieję, że za kilka miesięcy będę mogła pochwalić się czymś więcej.
Nie no, potem zrobimy taką jakąś zrzutkę, tak, porównanie, ale z Natalią jeszcze coś dla Was przygotujemy prawdopodobnie w maju.
Tak, porównanie, tak.
Nie zdradzam jeszcze co, ale prawdopodobnie, tak, prawdopodobnie będzie dobry news, będziemy coś przygotowywać.
Nie, ale czekajcie na informacje w maju, bo będzie dobry news.
Dziękujemy Wam bardzo, dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnej przerwie na kawę.
Ja również. Pa!
Pa!
Zuzanka, zrób papa. Pa, pa, pa! <laughs>
<laughs>